Dzień dobry. A dziś zapraszam Ciebie na przegląd moich wiosennych stylizacji, którym głównym fundamentem myślę, że jest jakość, ale też takie sprytne, jak ja to mówię, inteligentne manewrowanie pomiędzy tym, co kapsułowe, co bazowe, a tym, co uzupełnia tę stylizację, czyli mówię o tych stylowych klamrach, które niewątpliwie w tym odcinku się pojawią. A ja nazywam się Natalia Penar, jestem stylistką, projektantką marki The Room Berlin, a także twórczynią tego kanału. Jak dodajecie kanału niszowego i jakościowego, który rzeczywiście, i to przyłapałam się również, nie zrzesza aż tak dużo subskrybujących. Za to mam sporo odwiedzających regularnie kanał. I zanim przejdę do stylizacji, chcę wszystkim podziękować właśnie za te subskrypcje, za to, że chcecie przynależeć do społeczności The Edit, Natalia Penar na tym kanale. Rzeczywiście to kanał nie dla wszystkich, ale ja nie chcę być dla wszystkich, bo wyskakiwanie ze wszystkich lodówek, z shopping hallami, zresztą promującymi bardzo często sieciówki i modę fast fashion, to nie jestem ja. Dlatego jest mi bardzo miło, że na tym kanale są osoby takie jak ty, które tak jak ja mają potrzebę selektywności, uważności w modzie, budowania stylu świadomie. No i a propos świadomości, słuchajcie, moda właśnie dla mnie to jest rzeczywiście taka pewny rodzaj świadomości, pewny rodzaj znajomości siebie, swojej sylwetki również, ale też tego, co ze mną rezonuje, co jest mi bliskie, co przedłuża też moją osobowość, ja o tym bardzo często mówię, ale też myślę, że w modzie chodzi o zabawę i myślę, że tak naprawdę najfajniejsze stylizacje wychodzą czasem z przypadku, czasem właśnie z tego, że potrafimy popuścić lejce i wtedy, wiecie, wtedy okazuje się, że mamy polot i te stylizacje również mają w sobie ten sznyt, tę nonszalancję, o którą bardzo często mnie pytacie. Więc w dzisiejszym odcinku zaczniemy od Berlina. Pokażę Wam w zasadzie kilka, myślę, że interesujących stylizacji, których głównym trzonem jest spódnica skórzana z koła. Jak się okazuje, moja ulubienica, ponieważ można zastosować ją do wielu rzeczy. Potem przeniesiemy się do Warszawy i tam będą również stylizacje do Filharmonii, do Opery Narodowej, a także takie, wiecie, basicowe stylizacje do latania W pomieście, tak zwanym pomieście. Ale zanim przejdę do stylizacji, dziś chcę pokazać Wam rewelacyjne kolczyki od PATKA TWORZY. Nie wiem, czy je widać, mam nadzieję, że je widać. Patka odezwała się do mnie na Instagramie, zainspirowana i zafascynowana tym, co robię. I zaprosiła mnie do współpracy. Zapytała, czy nie zechciałabym pokazać jej biżuterii, czy na Instagramie swoim, czy na tu YouTube. Początkowo powiem Wam szczerze, byłam sceptyczna, ponieważ ja staram się, żeby jak najmniej różnych takich reklamowych treści pojawiało się na moim kanale, a jeśli już to się pojawia, robię to bardzo selektywnie. Przy współpracy z markami, w które bardzo mocno wierzę, którym ufam, które wiem, że mogę polecić. I po głębszej refleksji pomyślałam sobie, że PATKA TWORZY to jest właśnie taka marka projektowana i tworzona z duszą. I co mnie urzekło, to rzeczywiście, słuchajcie, to, że Patka tworzy biżuterię z resztek skór, czyli znowu pojawia się tutaj ten duch mody zrównoważonej, czyli upcycling, to jest fenomenalne. No i słuchajcie, wybrałam trzy pary kolczyków. Jedne takie piękne, zielone, metaliczne, pomyślałam, że one właśnie zrobią robotę i będą świetnie pasowały do moich stylizacji. Tutaj mamy również pięknie mieniące się w kolorze takim kupro, bym powiedziała. Gdzie, zobaczcie, one też rewelacyjnie sprawdzają się, kiedy mamy na sobie na przykład jakąś basicową koszulę. Mnie one bardzo, bardzo porwały. Mam jeszcze trzeci model. Trzeci model, który chyba najmniej jednak ze mną rezonuje. To są takie długie kolczyki, nie wiem, jakoś tak spodobały mi się te krótsze formy organiczne, ale to są też, zobaczcie, jak wspaniale wykonane i w ogóle podane w taki piękny sposób. Ja je otrzymałam, jak byłam w Warszawie. Dotarły do mojego hotelu i w ogóle to, jak to przychodzi, jak to jest opakowane, z jaką duszą, z jaką czułością, z karteczkami, z pielęgnacją biżuterii. Postanowiłam rzeczywiście po prostu Wam pokazać Patkę, jak Patka tworzy. Możecie znaleźć ją na Instagramie, po prostu PATKA TWORZY. Zobaczcie. Życzę radości z użytkowania biżuterii. Pozdrawiam ciepło, Pati. Pati, jest mi bardzo przyjemnie i to jest też takie miejsce, w którym ja chcę po prostu pokazywać marki, które ze mną rezonują i które robią po prostu wartościowe przedmioty z duszą, więc zapraszam na PATKA TWORZY.
Kochani, ja już jestem tak wprawiona, jeśli chodzi o podróże, o pakowanie, choć nie powiem, przeszłam samą siebie i zapakowałam dużo więcej niż tak naprawdę potrzebowałam, ale pewnie znacie to być może z autopsji, choć staram się, żeby ta moja walizka zawsze była smart. Tym razem przegięłam, ale było, wiecie, była zmiana temperatur, było wiele okoliczności przyrody, bo i koncerty, i spotkania, i jakieś spotkania biznesowe, gdzie musiałam rzeczywiście mieć tę garderobę zróżnicowaną. Natomiast co jest ważne podczas podróży? Wydaje mi się, że takim fundamentem to jest po prostu świetnie grająca ze sobą i funkcjonująca jakościowa baza, do której będziemy dodawać jakieś ciekawe elementy, czyli te stylowe klamry. I ja jestem w tych stylowych klamrach zakochana. Tą stylową klamrą może być na przykład wyrazisty pasek, może być na przykład wyrazista biżuteria, jak widać. Może być jakiś fajny kolor, może być to torebka, mogą to być buty, mogą to być świetne okulary słoneczne. Słuchajcie, po prostu klamry. Myślę, że przed nami okres wyjazdów i jeśli chcecie wyciągnąć z tych swoich szaf maksimum, rzeczywiście postarajcie się, żeby zabierać może mniej ze sobą ubrań wcześniej, dobrze przemyślanych, ale takie, które mogą być plastyczne i do których możecie dodawać po prostu ciekawe elementy garderoby. A ja teraz zapraszam Was do naszej galerii, do Atelier Jacques'a Gassmana w Berlinie. I tu pokażę Wam, jak bawię się, no właśnie jak bawię się tą bazą, o której mówię, a w roli głównej skórzana spódnica. Dzisiaj, kochani, pokazuję Wam stylizację bardzo, bardzo prostą, bardzo minimalistyczną, chociaż taką, która ma w sobie statement pieces, o których rozmawialiśmy ostatnio. To są takie niuanse i poszczególne elementy, takie dosyć wycofane pozornie, ale takie właśnie elementy, które robią robotę. Więc spójrzcie na tę stylizację. Baleriny plus skarpetki. To jest ten niuans, który chcę podkreślić, że absolutnie robi robotę, jak ja to mówię, i to jest ten detal, który zmienia ten look. Pozornie naprawdę skarpetki wprowadzają też taki modowy twist.
Oczywiście bluza, którą możemy nosić na różne sposoby, bo tę bluzę również możemy założyć sobie asymetrycznie i pokazać odrobinę ciała. Ja, ponieważ chcę zachować ten minimalistyczny sznyt, postanowiłam, że ta bluza po prostu będzie założona bardzo klasycznie, czyli tutaj z wycięciem, pokazując dekolt, obojczyki, ale też ten piękny naszyjnik od mojej ulubionej Kasia Jewelry. No i oczywiście mamy te statement pieces w postaci mocnej torebki Lova the Room Berlin i charakterystyczne okulary, które już znacie. Do tego mocna spódnica skórzana od Mallenbirger. A teraz stylizacja pod tytułem mieszanie klasyki z vintage, ponieważ zobaczycie, i tu właśnie jest ta pierwsza stylizacja, którą założyłam do Filharmonii na zaproszenie pani Pendereckiej, 29. Festiwal Ludwika van Beethovena za nami i po pierwsze chciałam powiedzieć, że no po raz kolejny zaproszeni byliśmy przez dyrektor generalną festiwalu, twórczynię, mecenas, ambasadorkę Madame Elżbietę Penderecką. I jest to wielka nobilitacja. No i oczywiście to też skłania do odpowiedniego stroju. Zresztą wiecie, kiedyś prowadziłam, być może niektórzy z Was go znają, blog Żyrafy wychodzą z szafy. Ja pamiętam, że on miał wielką, znaczy jeden z tytułów tego bloga miał ogromną oglądalność, kiedy popełniłam taki właśnie wpis o tym, jaki strój wybrać na przykład do opery. Bo okazuje się, że z tym mamy problem, jak wystąpić w takich bardziej podniosłych, oficjalnych sytuacjach i jaki strój wybrać. No więc na ten pierwszy wieczór postanowiłam ubrać spódnicę, która no jest bardzo plastyczna. I to jest wełniana spódnica z przepięknej wełny zresztą od marki Miły Duch, której jestem stylistką, ale też art director. Tę spódnicę pewnie widzieliście już w różnych moich stylizacjach, ale też podczas sesji zdjęciowych, które tworzę dla Miłego Ducha. I tu połączyłam ją z bazowym t-shirtem w kolorze białym, przełamując to właśnie taką stylową trochę klamrą, ponieważ marynarką vintage, i to jest słowo klucz, i to jest znowu łączenie starego z nowym, marynarka męska z przepięknej zresztą Z przepięknej tkaniny jedwabnej, takiej surowej. Bardzo mi się ona podoba. Chyba w ogóle powiem Wam, że lubię surowość w modzie. Pięknie wykonaną. I do tego bardzo minimalistyczne, ale też takie skromne, można powiedzieć, baleriny. Mój ostatni nabytek, polowałam na te buty, muszę przyznać. Wiecie, baletki mogą być różne, a te urzekły mnie swoją prostotą, swoją geometryczną, piękną formą, swoim przepięknym wykończeniem. To są baleriny Carven. Zresztą polecam Wam, żeby zobaczyć sobie markę, chociażby, żeby się nią zainspirować, bo robi wspaniałe kolekcje i też przepiękne kampanie. To jest wszystko pięknie zapakowane. Ten kanał słusznie któraś z Was podkreśliła, że jest to kanał, który, wiecie, to i w ogóle na każdym kanale to jest tak, że Wy nie musicie brać tutaj stylizacji 1 do 1. Co każdy czy każda z Was wyniesie, to jest Wasze, bo każda z Was i każdy z Was będzie nasiąkało czymś innym, będzie miało inne zapotrzebowania, czy interesowała się, czy interesował zupełnie czymś innym. W związku z tym te stylizacje, one mają inspirować, one nie mają Was, słuchajcie, do czegokolwiek namawiać, do kupowania, do konsumpcjonizmu. Nie, tu bardziej chodzi o ten zestaw cech, jaki możemy podpiąć pod kreatywność, bo moda niewątpliwie to o kreatywności. Mamy drugi dzień w Warszawie i to jest stylizacja, w której spędziłam dość dynamiczny dzień, dynamiczne popołudnie. Zobaczcie, mam na sobie tę samą koszulę. To jest koszula niewątpliwie skradziona z męskiej szafy, koszula Żaka, na niego już za mała, więc ma nową właścicielkę. I to, co podoba mi się w niej bardzo, to ten kolor, słuchajcie. To jest dla mnie zupełna nowość. Ja nigdy nie myślałam, że kolor kaki może ze mną zagrać, a wręcz teraz gdzieś poszukuję tych kolorów. Właściwie ten kaki jest takim bardzo ciekawym odcieniem. A w związku z tym tu połączenie tej koszuli, natomiast ze spodniami, które tutaj wiem, że część z Was wzbraniała się pod jednym z odcinków. Część z Was pisała, że bardzo, bardzo, ale to bardzo Wam się te spodnie nie podobają i to też jest okej. Słuchajcie, ja właśnie chcę tutaj powiedzieć, że to tak jak w sztuce.
Obrazy, sztuka, czy też moda, to jak wyglądamy, nie musi wcale nam się podobać. Nie musi Wam się wszystko podobać, co ja tutaj pokazuję, prezentuję. Natomiast, i to znowu odniosę się, moda a sztuka. Sztuka również nie musi nam się podobać, ale dobrze, żeby wywoływała jakieś emocje, a tymi emocjami może być nawet jakiś taki dysonans w Was, czy jakaś nawet, nie wiem, rodzaj irytacji. I tak samo jest. Wiecie, to jest tak, że to osoba, która nosi te ubrania, ma się z tym dobrze czuć. Ja podkreślam to z całą pewnością, z całą też pewnością siebie wewnątrz, że to, co noszę, to jest znowu przedłużenie jakiegoś mojego nastroju, świadomych wyborów. I jestem bardzo za tym, żebyśmy, słuchajcie, dawali sobie przestrzeń, żebyśmy obserwowali się nawzajem i to jest świetne, ale też żebyśmy nie dawali zbyt szybkich, pochopnych wniosków, ocen, szczególnie tych negatywnych, tylko przyglądali się temu, dali temu szansę. Ale chcę podkreślić, że wcale to nie musi być wasze. W związku z czym taki trochę przydługi monolog. Natomiast to są właśnie te spodnie, które ja ostatnio uwielbiam właśnie za ich luz, za ich swobodę, za taki warsztatowy wręcz klimat. Połączyłam je na luzie, była piękna pogoda, więc ponieważ biegałam po Warszawie, znowu dodałam tu baleriny czarne i tą nonszalancko wypuszczoną koszulę, do tego torebkę Loewe w kolorze czarnym. Jakoś tak teraz mi do niej blisko. I czarne okulary. I to jest taki set, nie, przepraszam, tam były okulary Loewe, no właśnie takie znowu kaki brązowe. Więc to jest znowu set, który świetnie rezonował z outdoorem, z takim street stylowym klimatem. Czyli tutaj znowu mamy trochę klasyki w postaci koszuli i trochę mody, trochę trendów, no bo rzeczywiście te bagi można powiedzieć, że są wyjątkowo w trendach. No i teraz stylizacja, w której jestem zakochana i bardzo mocno to jest moja taka odsłona. Z jednej strony jest tam minimalizm, z drugiej strony jest forma, z trzeciej strony znowu jakość, z czwartej konsekwencja, bo pojawiam się w garniturze od stóp do głów z miłego ducha, łącznie no, z koszulą, której nie widać za bardzo, to jest jedwabna czarna koszula. I do tego znowu pojawia się element, który nagle staje się modny. Jest to krawat. Krawat, który kiedyś kupiłam W vintage shopie przepiękny męski krawat robiony na szydełku. Przepiękne rzemieślnictwo może tak. Ja ten krawat w czerni dodałam do tego outfitu. No po to, bo to jest taki element, którego niby nie widać, ale to jest taki element, jak się przyjrzysz, to po prostu on tworzy głębię tej stylizacji. To są takie niuanse. Ja czasami rzeczywiście wolę odjąć w stylizacji niż dodać, natomiast ten krawat był takim fajnym przerywnikiem, takim fajnym przecinkiem, który dodał czegoś interesującego. I taką modową, stylową klamrą tej stylizacji są niewątpliwie złote mule, które uwielbiam. I ja wiem, że one już są takie, wiecie, lekko drapane. Właśnie muszę pomyśleć nad jakąś złotą farbą, żeby być może je trochę podrasować. Natomiast no one po prostu robią robotę, robią look. Zwłaszcza uwielbiam je, kiedy mam na sobie czerń od stóp do głów, bo to jest taki jeden przerywniczek, który bardzo mocno rzuca się w oczy. Powiem Wam, że ta Warszawa obecnie była takim czasem, kiedy ja zostawiłam sporo takich modowych kąsków tu w domu i rzeczywiście skupiłam się na takich dość minimalistycznych, ale wyrazistych elementach garderoby. I też to, co czułam, to żeby tworzyć te stylówki, żeby ubierać się codziennie jak najprościej, jak najmniej skomplikowanie, przynajmniej mówię o tych w ciągu dnia. Więc przed Wami skórzana spódnica ołówkowa, którą też uwielbiam, którą kupiłam na Vinted. Do tego bawełniana koszulka Isabel Benenato, taka transparentna trochę, taka no, bardzo lekka, która też, no słuchajcie, jest po prostu jakimś kompletnie prostym, niepretensjonalnym elementem, ale tak to poczułam. Do tego baleriny znowu czarne baleriny i czarne dodatki, czarna lowa, czarne okulary. No więc mamy tutaj z jednej strony prostotę, a z drugiej strony mamy pazur, mamy ten modowy sznyt i to chyba o to wchodzi. Dajcie znać. Nie wiem, jakie wy macie klucze na to, żeby te wasze stylizacje stawały się bardziej spicy, żeby było w nich coś interesującego. Jestem ciekawa, jak wy to czujecie, jak wy to robicie. Koniecznie dajcie znać w komentarzu pod filmem.
Kolejna stylizacja, mogłabym powiedzieć, że jest to sukienka, jest to stylizacja, która nosi się sama i to jest sukienka czarna z wiskozy od marki Fuset. I powiem Wam, że co w niej lubię, to taka trochę właśnie, to też taka jakby mgiełka, ten materiał jest odrobinę transparentny, ale też bez przesady, więc to jest znowu coś, co zakładasz i to cię ubiera. Paradoksalnie jest to sukienka, która jest bardzo wycofana. Jest w niej jakiś rodzaj mistycyzmu, jakiejś takiej skromności. Na pewno nie jest to jakaś modowa forma, ale ona przyprawiona o odpowiednie dodatki, właśnie te stylowe klamry, również nawet powściągliwe. Ja nie mówię o jakichś takich bling bling, słuchajcie, akcesoriach, torebkach, okularach i wszystkich modowych gadżetach, tylko wręcz nawiązując do sukienki, uspokoić ją i zostawić w takiej bardzo minimalistycznej, purystycznej formie. No niewątpliwie jest to stylizacja, która bardzo mocno ze mną zarezonowała, w której czułam się bardzo dobrze. No po prostu, wiecie, zakładasz kieckę i jesteś. I te kiecki też myślę, że ja też zaczęłam je bardzo mocno doceniać, bo znowu jest to element garderoby, nad którym się nie musisz modlić, nad którym się nie musisz wiele zastanawiać. Jak masz świetną sukienkę, która dopasowana jest do twojej sylwetki, która daje ci komfort, która cię wspiera, po prostu zakładasz i jesteś. Do tego oczywiście można byłoby pobawić się akcesoriami, dodać pasek, dodać szpilki, dodać nie wiem, cokolwiek, słuchajcie, biżuterię. Ale to znowu kto jak chce, jak czuje. Akcesoria, tak jak mówię tutaj, są świetnymi klamrami i to one nadają temperament każdej stylizacji, w związku z czym bardziej skupiałabym się na nich. Natomiast ponad wszystko, wiecie, na tym kanale jednak chcę promować i pokazywać Wam modę jakościową z pierwszego obiegu, ale też z drugiego obiegu, bo ja bardzo lubię ten drugi obieg i myślę, że jestem świetną łowczynią wspaniałych pereł, okazji, bo rzeczywiście te rzeczy można bardzo okazyjnie kupić.
Mieć wspaniale zbudowaną szafę na przestrzeni czasu, kiedy ta szafa będzie budowana właśnie nieśpiesznie, kiedy ta szafa będzie budowana tak w wersji slow, ale w naszym tonie. Pamiętaj, że nie trendy są przedłużeniem ciebie, lecz starannie takie dobrane do ciebie ubrania, które czujesz, które cię wspierają, które też mówią, kim jesteś, bo niewątpliwie jest to język. I jeśli chcesz poznać język komunikacji właśnie poprzez modę, to zapraszam do ostatniego z odcinków właśnie o marce osobistej i o wzmacnianiu marce, o wzmacnianiu marki osobistej poprzez ubrania, poprzez wizerunek, naszą aparycję. Tak się rozgadałam, a okazuje się, że przed nami jeszcze jedna i ostatnia stylizacja już na grand finale w Operze Narodowej. Postanowiłam wybrać coś z jednej strony bardzo klasycznego, takiego troszkę zbudować w sobie i na zewnątrz dandysa, dandyskę, czyli sięgnęłam znowu po wspaniałą aretę, spódnicę Miłego Ducha, którą uwielbiam i śmigam w niej bardzo często. Do tego kamizelka klasyczna. Wszystko tak bardzo, wiecie, z jednej strony no jest to jakiś power look, bo niewątpliwie garnitur, można powiedzieć, również ze spódnicą. To jest rzeczywiście power look, no ale przełamany śmietanową znowu marynarką męską vintage. Postawiłam tutaj niewątpliwie na mocne detale. Pomyślałam, że ostatni dzień festiwalu, Opera Narodowa, dlaczego by nie zaszaleć? I tu czerwone usta, bardzo rzadko można zobaczyć mnie w czerwonych ustach, ale to jest, słuchajcie, makijaż, nawet kolor ust albo aż kolor ust, to jest taki szybki trik, żeby błyskawicznie zmienić nasz wizerunek. Więc ten czerwony kolor ust, on zaostrza w ogóle moje rysy twarzy, powoduje, że wyglądam bardziej dostojnie, nobliwie, elegancko. Plus wyrazista biżuteria Ani Orskiej, która podkreśla, no to jest znowu, to jest taka kropka nad i. I to jest tak, tam poszłam mocno. Do tego mule złote, również ta złota klamra. I czułam się fantastycznie, bo Bo to był ten moment i to był ten dzień, żeby świętować. Żeby świętować też w przepięknym, przepięknym miejscu, które wymaga też pewnego rodzaju respektu, szacunku do twórców, do gospodyni tego też festiwalu. I było pięknie. I tak w tej stylizacji również się czułam. Więc zobaczcie, że bardzo często pojawiają się te same elementy garderoby, ale one są tak zmiksowane, mix and match, że pokazują mnie na różne sposoby i w zupełnie różnym wydaniu. Jeśli moja nieśpieszność i moje wartości, które pokazuję na tym kanale, są Tobie bliskie, będzie mi bardzo miło, jeśli dołączysz do naszej społeczności świadomych osób, świadomie korzystających z mody, z trendów, świadomie bawiących się też modą i zarządzających swoją szafą. Serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału i do zobaczenia, mam nadzieję, że w kolejny wtorek.